Cześć, jestem Marii, jestem astrologiem i zapraszam Was na kolejną tygodniową prognozę. I moi drodzy, mamy za sobą taki tydzień, który mógł nam przynieść na początku napięcia i w ogóle ta końcówka lipca była taka trochę pobijana, ale od przyszłego, od zeszłego tygodnia troszeczkę nam się uspokoiło i nadchodzący tydzień zapowiada się całkiem sympatycznie, ten i kolejny, więc mamy taki bardziej przyjazny moment. Co prawda w tle tam jeszcze gdzieś jest opozycja Marsa i Merkurego do Saturna, ale to są już aspekty rozchodzące się, więc nie gre-, nie generujące nam aż tak dużo trudności, wyzwań i napięcia. Za to mamy w tym tygodniu dużo naprawdę fajnych i takich mocnych, pozytywnych konfiguracji, bo czeka nas od razu w poniedziałek z buta mocnego kwadrant Słońca i Jowisza. To jest taka bardzo pozytywna, optymistyczna konfiguracja, która motywuje nas, pcha nas do działania i myślę, że warto naprawdę z tych energii korzystać. To wszystko, co dzieje się w Lwie, jest w tej chwili w kwadrancie do Jowisza w Byku. I to są te najbardziej przyjazne konfiguracje, które mamy w tym miesiącu jako tło naszych wydarzeń. Oczywiście cały czas jesteśmy w trakcie tego procesu retrogradacji Wenus. I ta Wenus spotka się jeszcze w kwadrancie z Uranem. Te kwadranty z Uranem dodają nam bardzo często takiej energii spontaniczności, takiej nagłej potrzeby zadziałania w jakiś konfrontacyjny sposób, ale z Wenus to jest zawsze takie szaleństwo dla przyjemności, po to, żeby spontanicznie pojechać nad morze bez żadnego planu i zobaczyć zachód słońca albo mm, zrobić coś, czego do tej pory nie robiliśmy dla czystej przyjemności. I cały ten tydzień jest taki właśnie o ciągłym poszukiwaniu radości, zabawy i takich dziecięcych energii, więc myślę, że naprawdę warto tę retrogradację Wenus wykorzystać właśnie do tego, żeby sięgnąć po nasze zasoby wewnętrznego dziecka i przypomnieć sobie, jak to jest cieszyć się życiem, cieszyć się smakiem pysznych owoców, które są dostępne latem, tym, że świeci słońce, że trawa jest zielona, że mamy naprawdę bardzo przyjemny moment w roku i naprawdę nie mamy wielkich, trudnych konfiguracji, a to oznacza, że jest całkiem spokojny czas, relatywnie w porównaniu do tego, co się działo rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu latem, to to lato jest takie naprawdę bardzo miłe i bardzo, bardzo przyjazne. Z drobnymi napięciami, które są krótkoterminowe i usuwają się, ale teraz te dwa tygodnie sierpnia Są naprawdę bardzo fajne i myślę, że warto je łapać i chwytać nimi garściami, skupić się na relaksie, odpoczynku, na wakacjach. Jest to taki bardzo, bardzo wakacyjny vibe i szczególnie w tym tygodniu warto z niego korzystać. dziesiątego jeszcze będzie trygon Merkurego i Jowisza, który w pewnym sensie dodaje nam odwagi w takiej naszej walce o prawdę i komunikowaniu naszej prawdy, również w pozytywny, budujący sposób, więc dużo jest takich energii, które budują nas, wzrastamy przy nich, które potęgują optymizm i radość z życia. Naprawdę bardzo fajny tydzień. I zakończymy go koniunkcją Słońca i Wenus. To jest ważny moment w trakcie tego cyklu retrogradacji Wenus. W momencie, kiedy planety spotykają się ze Słońcem, nazywamy to w astrologii Cazimi, ich wszelkie funkcje i wartości z nimi związane są mocno uwypuklone, a Wenus to przyjemność, to miłość, to relacje, to piękno, sztuka, równowaga. Więc ten trzynastego sierpnia to jest ten moment, kiedy wszystkie te funkcje naszego życia związane z zaspokajaniem pragnień i potrzeb, też tych sensualnych, ale szczególnie tych lwich związanych z zabawą, z pokazywaniem się, z upiększaniem, z mm, budowaniem naszych relacji, będą tutaj mocno, mocno wypuklone. I to jest też ten moment w trakcie retrogradacji Wenus, który może być punktem takiej jasności, klarowności. Kilka dni później będziemy mieć nów właśnie tam też w Lwie, bardzo blisko Wenus, a który będzie ważną częścią całego tego procesu, ale w tym tygodniu skupiamy się na koniunkcji Wenus i Słońca. Więc zachęcam Was do tego, żeby ten tydzień mocno wykorzystać właśnie na coraz głębsze rozpoznawanie swoich potrzeb właśnie poprzez sprawdzanie tego, co ja lubię, co mi smakuje, co mi sprawia przyjemność, co sprawia, że czuję zaspokojenie, co sprawia mi taką dziecięcą radość, w jaki sposób mogę ją sobie zapewnić i cieszyć się życiem, tak po prostu, w najlepszej jego formie, niezależnie od tego, co się dzieje, bo to właśnie ta radość życia, ta energia życiowa pozwala nam mierzyć się z wszelkiego rodzaju przeciwnościami, które mogą stawać nam na drodze i one będą nam się pojawiać pod koniec miesiąca właśnie, właśnie. Dlatego szczególnie w tym tygodniu warto sobie popracować z tym, co jest przyjemne, co jest zabawowe i radosne. Naprawdę wygląda to jak wakacje w jakimś fajnym miejscu, jak odpoczynek. Są w tym oczywiście również procesy związane z relacjami. Jest to jednak retrogradacja Wenus, więc trudno tego uniknąć. I jeżeli jesteście w takim momencie, że w waszych relacjach jest w jakiś sposób trudno, to pamiętajcie, że Sam proces, ten moment, kiedy Wenus jest w retrogradacji, to nie jest najlepszy czas na podejmowanie działań, jakichś drastycznych kroków. Bardzo często jest to proces, który pokazuje nam pewne obszary do pracy, do rozwoju, do ustanowienia nowych zasad, które można zacząć wprowadzać gdzieś po zakończeniu tej retrogradacji bardziej efektywnie niż w jej trakcie, bo wszystko, co gdzieś tam w trakcie tej retrogradacji zacznie się zadziewać, może potem zostać mocno zwichrowane, zwłaszcza że czeka nas jeszcze retrogradacja Merkurego za chwilę, która pokryje się częściowo z tą retrogradacją Wenus i komunikacja będzie mocno zaburzona potem pod koniec sierpnia. Dlatego ja zachęcam do odpoczynku, do relaksu, spokoju, do odpuszczenia, do maksymalnego spowolnienia. Jesteśmy w tym mm, takim szczytowym punkcie retrogradacji, gdzie mamy bardzo dużo planet w ruchu wstecznym, więc wszystko i tak będzie się działo powoli. Nie ma więc żadnego sensu frustrować się. A skoro nie ma się co frustrować, cisnąć i generować presji na różne cele i zadania, to możemy po prostu korzystać z życia i czerpać energię z tych pięknych letnich tygodni, które nam jeszcze zostały, bo przecież za chwilę się skończą. I za chwilę znów będzie zimno, dlatego jeżeli tylko macie na to przestrzeń, to łapcie z tego sierpnia garściami i poszukujcie tego, co daje Wam radość i przyjemność, szczególnie, szczególnie w tym tygodniu. Więc naprawdę fajny, obfity, zabawowy tydzień, z którego warto korzystać na maksa. Zaczyna się z przytupem i kończy się z przytupem, więc w takim optymistycznym bardzo tonie warto korzystać z tego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wspaniałych procesów związanych z odkrywaniem na nowo przyjemności w życiu i pięknej koniunkcji Wenus ze Słońcem w niedzielę. Cudownego, wspaniałego tygodnia.